A właśnie, z bagietą mam ten! Mam odpalone UWFUFU, które widz mi zrobił. Szaku, mój subskrybent. Losowe szoty Bagietsona. <laughs> Ale tylko szoty z YouTube'a są tutaj. Ale powiem tak, no nie wiem, co tu będzie. Ale tu będą jakieś mocne petardy pewnie. 32 szoty bagiety. Okrzyk godowy. Tak, okrzyk godowy. A tutaj co mamy? D-Stream rozwalił Bagietsonowi szafę.
A kuku! Kto tam? O kurwa, chyba to była kara za wyzywanie tego śmiecia.
No nie no. Kto tam wygrywa? Małpa jest dobra, okrzyk godowy, ale to wiesz, to nie to. Co to? Bagietson Sniper. O k***a, to shot z TikToka wrzucony na YouTube'a.
Nie no, Dorsy nie, no Dorsy będzie ciężko. O, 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 wyżej, wyżej, o, o, o. Ty no nieśmiertelny chłopiec.
Mogę dostał, brawo.
Brawo! Pierwszy.
Dobra.
I Amdenios przesłał Czy
Dropa?
Chuj on tam idzie.
to prawda, że kradniesz plytki z budowy?
Chcesz złapać? Chodź, chodź, chodź.
Ty kurwa, z probówki, nie kradnę płytek, kurwa! Stać mnie, kurwa, na jebane płytki, kurwa! Jestem kurwa koksem, pierdolę jak kiełbasę, kurwa.
Ale bym sobie opierdolił taką kiełbasę. Jezus Maria. I też z jakimś takim świeżym chlebkiem. Dobra, koniec streama. Jadę do Biedry. <laughs> No ale jaka dietka? No przecież kiełbasa z chlebkiem nie najgorsza sprawa. Dobra, no nie no, tutaj pierwsza probówka, więc wybieram ją, bo to pierwsza probówka. Bagietson, chrum chipsy otwarł. Paprykowe o smaku papryki. Okej. Ale głupie, ale głupie. Ultra, ultra głupie, ale fajne. To pewnie finalista jeszcze będzie, to najlepsze. Dobra. Szczękościsk. O, to jest klasyk, to jest klasyk.
Sorry.
On trenuje klejenie roweru do sufitu.
Sorry, ty...
Ale powiem tak, tu po prawo też jest klasyk.
Oj tam, no.
Patrzcie widzowie, patrzcie widzowie, patrzcie widzowie. K***a, nie ma talerza do...
Nie no, nie no, lewo i tak. Szczękościsk jest legendarny, no. To jest tak specyficzny twarz. Dobra. Bagietson versus Mamon.
Czemu mieszkasz ze swoim w mieszkaniu socjalnym bez zębów i przestań Norberta wyzywać, k***o wściekła?
Zamknij kurwa papę, kurwa, utkaj p***ę, kurwa, Zjedz kurwa gówno, które wygląda jak marmolada, kurwa. I wypij z tego kanału, jak coś ci się kurwa nie podoba, bo dostaniesz kurwa kurkę kurwa w łeb, kurwa śmieciu zajebany z próbówki. Ty kurwa kanał niedorobiona kurwa.
Dobra, wczułem się w shota. It's fake gun, it's fake gun. Dobra, a po prawo Bagietson odpala się na Xayoo.
Nie no, Kajsa bikał no. No nie zgadniesz, k***a.
Tak, tak.
Ten chłop jest z bidula.
Tak. A Śmiszek zabija w sreberka,
Dobra, sorry.
Wyjaśnione.
Nie, nie, to nie do ciebie.
Ja to
Nie, ale z Bagietą jest tyle razy shot, jak ktoś coś mówi, Bagieta zaczyna wyzywać donatora i potem jest nie, nie, to do donatora, to nie do siebie. Jest tyle razy taka sytuacja miała miejsce, to jest niesamowite. No nie no, prawo, prawo, bo to taki jeden z klasyków, to taki tam rejczyk. Bagieta versus CSGO. Ale cesik. The Dust. Co on klika, k***a? Dobra, Bagietson dziadyga.
To jest!
To jest David! David! Pokczam! David!
Na to urodziny.
Serduszka dla Davida!
Nie wiem. To taki dziadek z demencją. To przypomniał wnuczku.
Nie no, mierny shot ten po prawo. Wybiorę tego po prostu po lewo, mimo że też jest słaby. Mało kto to potrafi, trick shot dla Xayoo.
Siema, siema, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Mam takie trik shota dla Xayoo. Nie chcę wygrać konkursu, dlatego to nie dawałem na konkurs do weryfikacji. Widzowie się pytali, gdzie masz jedynki? A ja odpowiadałem, w kieszeni. Tiri! Teraz pozdrawiam serdecznie i lecimy, lecimy, nie śpimy. Po!
Ale trickshot. Założenie zębów rękami. No, sprytne. Dobra, a tutaj Bagietson ładuje kapelę z dynki.
Ale to było takie ciche. Tak z mu, nikt żadnej reakcji. Takie puk. Nie no, zajebiste to jest, no. Zajebiste. Takie stuknięcie, taka kompletna cisza. No wiecie, że to wygra.
Jak się buduje piłę?
Stary, ten klip, przez to, że był na Złotych Antosiach i tam... I wygrał chyba, tak? To ma 130 koła wyświetleń w ogóle na Twitchu. To jest jeden z najbardziej oglądanych shotów w historii polskiego Twitcha. Bagietson rzut talerzem.
Dlaczego ja nie mam pieniędzy, żeby tam wejść? Mać!
To jest reakcja Bagiety na wejście Disa do High League.
Dlaczego ja pieniędzy nie miałem?
Ale powiem tak, ja w ogóle czekam, no bo walka Bagiety z Disem pod względem poziomu, przypominam, że Dis ostatnią walkę przegrał z Daruchwem, miałaby sens. Ja czekam na walkę Bagiety z Disem, chciałbym ją zobaczyć, naprawdę, byłaby spoko. Chciałbym pooglądać tą walkę, no nie? Wydaje mi się, że kupiłbym pay-per-view dla niej i wiele osób też by chciało może kupić. I do tego konfy też mogły być potencjalnie śmieszne. Co ty, Bita, no gdzie by ci się D-Stream zgodził na przyjście na bitą za darmo? Oszalałeś. D-Stream by się zgodził, tak o. XD. Nie no, kosiara, no nie? Śmieszny tutaj, ale kosiara, kosiara.
A chcecie jeszcze jeden kawał? Biegną dzieci w Afryce, biegną dzieci w Afryce, lecą, lecą, lecą. Bułka ucieka i mówi do szynki: Szynka! Bo dzieci lecą! A szynka odpowiada: ha, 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 ha. Mnie tutaj nie znają.
No żart o bułce i szynce to klasyk, tak? Ale w innej sytuacji chyba było to bardziej popularne. Bagietson versus ściana.
Pokażę, jak Disa.
Tak o, ręka rozjebana. Nie no, ale no wybiorę żart o bułce i szynce, pewnie nie będzie tej wersji z CS-a, więc wybiorę tutaj. O kur... O kurwa.
I te zęby, i te zęby. Sad dla zębów.
A? Jakbym miał kamerkę w drugim pokoju.
Masz jeszcze glocka? Masz jeszcze glocka?
Nie no, uważaj z tym, bo to...
A?
Ja
Kader, człowieku, to jest profesjonalista.
To jest taka...
<laughs> Ale nie no, strata jedynek na budowie. No nie no to... No wolę to, wolę to.
Czemu wy... Ale no nienawidzę was.
Zamknij
Ale nie no, no to jest, wiesz, to jest kolejny typu, wiesz, bagi mój donatora, ale wiesz, napad. No napad to jest, no człowiek, no gdzie był napad na streamie? Bagieta z uszatę Maciek 99, o nie, bagieta w lidze, o nie. Kręci się Agarem. Mocny type, mocny type. Bagietce rozwala płytę gipsową z dynki.
Ja
Nie no, no. Nie no, lewo, no. Przygody bagiety w Lola. Kolacja bagiety.
Ła. A.
Oderwał główkę, no i ciało zjadł, samo mięso. Bagietce daje żart.
Nie słyszałeś drugiego kawału, nie?
Nie. Dawaj.
Przychodzi baba do lekarza i mówi, mam wodę w mózgu, a lekarz jej odpowiada, a ja w kolanie.
Fajny.
Nie no, lewo jak już. Dobra. Bagi, autorefleksja. A, to w miarę świeże i fajne.
Ktoś zadał pytanie, co ten Menel ma za koszulę. Nie Menel, tylko Jakub Japczan Piotrowicz. Jest to koszulka z 7 more 7. Za Freekola dostałem.
A Menel to nie jest o mnie?
To się nawet na TikToku nieźle wybiło. Dobra, Bagietson pokaz umiejętności tanecznych, Korcyn Meduzy. No to nabite. Koncert w ogóle Meduzy nabitej, tak to dobrze wspominam. Z losowego za 400 zł. <laughs> To było tak dobre. Taki mądry ziomek to wymyślił, żeby to zrobić. Geniusz. Geniusz to wymyślił. Nie no, Menel to nie o mnie lepsze jako szocik, no nie? Bo tutaj jest po prostu dance. Menel to nie o mnie lepsze. Dobra. O nie, Bagita Alzheimer, ale to ten shot jest taki dobry, bo młody ma tutaj taką dobrą reakcję. Patrz na mordę młodego, no nie tutaj, to jest ważne. To można puścić w dużym ekranie.
Ale siostra sobie radzi.
Patrz na tą mordę, patrz na tą mordę.
Ale siostra sobie radzi. Ma czwórkę dzieci, a praktycznie męża nie ma, bo zmarł na młodocianego Alzheimera. Miał 40 lat i zmarł. W tej chorobie żyjesz tylko do 40.
Ty młody. Gdzieś znikł.
Tutaj no Alzheimer to jest klasyk w chuj akurat. Dobra, ostatnia runda, znaczy ostatni pojedynek w tej rundzie. Implantacja kosmiczna by Bagietson.
W wszechświecie nie jesteśmy sami i generalnie pochodzimy, mamy cząstkę prehistorycznych ludzi z kosmosu. Zaimplikowali nam to kosmici z Księżyca. Jakby nie Księżyc, to byśmy nie...
O co chodziło chodziło o aplikację, że zaaplikowali nam? Że zaimplementowali, a zaimplementowali może, okej. Dobra, Bagietson robi pompki. A ten dźwięk kiedyś u niego. <laughs> Nie no, nie no. Olbrzym idzie. Pompki, cinema. I tak nic tu nie wygra. No ale dobra, dajmy prawo, no. CSGO? Nie no, to wiadomo, że napad. To akurat proste, bo ten bagieta z CSGO jest słaby. Nie no, to kosiara, no kosiara, no kosiara, no to musi być kosiara, no. No śmieszne, ale to Menel. Menel jest lepszy. Menel jest lepszy, no Menel jest lepszy. A tu jest ta pompka. Nie no, no pompka, no pompka, no olbrzym idzie, no to musi iść pompka, no nie no, to musi iść pompeczka. <laughs> Nie no, no chipsy, no chipsy, no chipsy są takie z dupy, takie śmieszne. No to strata jedynek lepsza. A tu bagieta wyzywa Ksaja. No lewo, no lewo, Eichmeimer lepszy, Eichmeimer lepszy. Dobra, zostało top 8. Napad versus bagieta. Nie no.
Kto tam jest Disa dalej jest na streamach, tak? Zdarzy się. Po prostu tutaj no, szafka została upierdolona, to jest w miarę śmieszne. No ale napad jest legendarny, tak? To już 4 lata, a ludzie dalej piszą, rozumiesz? Bagietę porwali. No, rozumiesz, napad to jest... No, jaki inny streamer miał napad na siebie na streamie, no nie? Jaki? No właśnie, napad. Kosiara versus Eichmeimer. Nie no, kosiara, no kosiara. To są mocne dwa szoty. Mogły być w top 4 spokojnie. No nie, no tutaj jak idzie do tej kanapy, rozumiesz, olbrzym idzie, trochę go chwieje
Generalnie podarował 5 zł.
i nagle
Tego brakuje.
i jest to nie no, pompka nie wiem, czy nie wygra w ogóle. Nie wiem, co tu wybrać.
A Menel to nie jest o mnie?
Ankietę macie na czacie. Macie na czacie ankietę. Ja nie wiem, co wybrać. No dobra, przesądzone. Wygrywa, wygrywa, wygrywa tak zwana pompka. Strata jedynek. Dobra, pompka. <laughs> Pompka i pompka. Co teraz? Nie no, no. Tutaj jest takie o, tutaj jest, wiesz, tutaj jest aspekt, tutaj jest fajny aspekt dźwiękowy. Ile to ma na YouTube? To ma tylko 9K wyświetleń na YouTube. To powinno być spopularyzowane. A tutaj kosiara versus napad. Napad. No i dobra. Finałowa runda. Napad <laughs> versus pompka. No napad jest legendarnym momentem i tak dalej, ale ostatecznie szotem pojedynczy to chyba pompka. <laughs> Nie no, mogę to oglądać w nieskończoność. Znaczy no nie w nieskończoność, ale no nic. Wybieram pompkę. Wybieram pompkę. No tu pompki wygrywałem. No i unboxing chipsa też wysoko. Kto tam też wysoko? No wiadomo, że pompki Bagietsona wygrywają.